Ja karierę Abdusalamowa śledzę już od jakiegoś czasu, jeszcze kiedy jego walki pokazywał, pokazywała stacja E S P N w ramach cyklu Friday Night Fights. Jestem ciekaw, jak na tle dobrego Kubańczyka ułożonego poradzi sobie Abdusalamow, który jest silny jak koń, bije z niesamowitym impetem, z niesamowitą dynamiką. No może dynamiką nawet nie do końca, z siłą po prostu, impet i siła to jest, to jest atut Abdusalamowa. Do ringu wrócił Hubert Migaczew, w roli oczywiście sędziego ringowego. No i to właśnie to jest ta zmora kasków, o której tyle razy mówiliśmy. Jest kask na głowie, już jest pierwszy problem po, ja wiem, dwudziestu sekundach walki. Rozpina się, trzeba przerwać walkę, traci na płynności pojedynek. To była ta długa, długa zmora boksu amatorskiego. Ale nastawili się obaj na bardzo agresywny boks. A więc być może będziemy znowu świadkami ciekawej konfrontacji.
No i teraz e, szybkie ciosy padają od zawodnika w czarnym uniformie. Mali, ale zwarci, silni i wytrzymali. Mimo już najlżejsza jak do tej pory kategoria wagowa, no to e, też nie możemy narzekać na brak e, tych mocnych ciosów, które e, co chwilę padają, padają z jednej i z drugiej strony.
No i widać tę dynamikę mniejszych kategorii wagowych, mniejszych fizycznie bokserów. Koniec pierwszej rundy. Rundy, która mogła się podobać. Wspominałeś o tym, że będziemy transmitowali Mistrzostwa Śląska w Gliwicach. To nie jedyna impreza, szykuje się też pod koniec miesiąca gala boksu amatorskiego w Złotowie. W październiku już Szczecin, międzypaństwowy mecz, że będzie troszkę też emocji na naszych łamach.
No czyli jak zawsze dnia miesiąca, na którym nie mogliby Państwo obejrzeć naprawdę fajnych widowisk właśnie na łamach Boxer kropka org. Tylko tam warto oglądać chociażby jak tą galę, którą transmitujemy teraz cały czas. A przecież tutaj mimo tej małego rozdźwięku jakby ogólnie w całej gali, no to jest na co przecież popatrzeć, dużo pojedynków i absolutnie żaden nas jeszcze nie rozczarował. Były niektóre pojedynki w troszkę wolniejszym tempie, ale e, są to starcia, które naprawdę nie miałyby sobie nic do zarzucenia, nawet gdyby były na e, imprezach większego typu jak Grand Prix czy liczne e, gale amatorskie.
Te wszystkie imprezy to jest dobry przegląd dla boksu amatorskiego. Wiele osób przecież tym boksem amatorskim się interesuje. Ci z kolei, którzy nastawiają się tylko na zawodowy, to my zawsze nakłaniamy do tego, żeby zwracać uwagę na amatorski, na amatorskie poczynania z prostego względu. Przyszli zawodowcy w tej chwili właśnie boksują na ringach amatorskich i dziewięćdziesiąt dziewięć procent przykładów jest takich, że nie ma dobrego zawodowca bez dobrej kariery amatorskiej. No, takim jednym z niewielu jest Bernard Hopkins, który wielkiej kariery nie miał, a w wieku czterdziestu ośmiu lat jeszcze jest w stanie zdobywać Mistrzostwa Świata. Także zawsze w ten sposób próbujemy nakłonić sympatyków boksu zawodowego. Oglądajcie amatorkę, bo, bo przyszli mistrzowie na niej właśnie boksują. Nie zapominajmy też, że boks amatorski idzie już coraz bardziej w kierunku show, w kierunku takiej emocjonującej dyscypliny. Nie ma kasków. Zmiana przede wszystkim systemu punktowania. Jeszcze dzisiaj o tym nie mówiliśmy, ale przecież to jest jedna z najistotniejszych zmian. Nawet nie te kaski, ale system punktowy, który jest bliźniaczo podobny do tego, który obserwujemy na ringach zawodowych. A więc koniec z przeklętymi maszynkami, a system dziesięciopunktowy. Zwycięzca rundy dziesięć punktów, przegrany dziewięć, w zależności od y, dysproporcji umiejętności. No może być dziesięć osiem, również knockdowny. Bardzo korzystna zmiana. I myślę, że ty, Maciek, też pozytywne zdanie masz na, na temat nowego systemu sędziowania. Chyba że nie masz, chyba że się mylę, ale myślę, że
Nie, jak najbardziej mam podobne zdanie jak ty. Bardzo dobrze, że to wszystko zaczyna się zazębiać i zaczyna też być coraz bardziej klarowne, przede wszystkim dla kibiców. Poprawia to wizerunek właśnie pięściarstwa. Przede wszystkim wszystko wpływa na ten show, o którym wspomniałeś, a przecież no, musi to iść w tym kierunku. Musi to iść, ponieważ nieubłagalne są prawa rynku.
W dzisiejszych czasach i to wszystko musi być jeszcze większym show, żeby też w tym były jeszcze większe pieniądze, żeby to mogło dotrzeć do jeszcze większej ilości osób, więc jak najbardziej jestem za tymi wszystkimi zmianami, które właśnie weszły w ostatnim czasie.
Ważną sprawę poruszyłeś, czyli ta klarowność. Kiedyś niezrozumiałe były te werdykty punktowe. Nie wiadomo było do końca, jak sędziowie interpretują walki. Sami sędziowie chyba nieraz nawet gubili się w trakcie pojedynków. Ja zresztą pamiętam obrazki jeszcze z Igrzysk Olimpijskich w Londynie, kiedy były kluczowe rywalizacje bokserskie na halach, jeśli się nie mylę, O dwa Arena, a ta hala świeciła pustkami. Rywalizacja najważniejsza czterolecia, kibice wcale nie ciągnęli na boks, tylko wybierali inne dyscypliny, nie wiem, badminton czy, czy cokolwiek innego, ale, ale boks jakoś wielkim zainteresowaniem w Londynie się nie cieszył. I tu jest sprawa dla A I B Y, żeby poprawić tę sytuację i żeby w Brazylii już zdecydowanie na znaczeniu boks nabrał.
No teraz końcówka troszkę chaotyczna w tym starciu. Widać, że jeden i drugi bardzo chce, widać tą wolę walki, ale no i brakuje też troszkę siły, tego doświadczenia. Dużo tutaj ciosów jest przestrzelonych. To są przede wszystkim już, tak jak widzimy, takie ciosy bardziej pchane. Nie ma tego skrętu tułowia, takie chaotyczne troszkę kołowrotek. No już te ostatnie sekundy pokazały, że zawodnicy byli naprawdę e, zmęczeni, ale zasłużone brawa, ponieważ e, też nie nudziliśmy się w tym starciu. Przecież to są bardzo młodzi jeszcze zawodnicy, którzy naprawdę stawiają tutaj, przynajmniej jeśli chodzi o takie gale, pierwsze kroki, a nie można było się nudzić i czekamy na werdykt. Zasłużony remis, otóż to.
Z tego, co notatki mi podpowiadają, to tutaj obserwowaliśmy walkę Piotra Molendysa z Jakubem Berskim. I to była dziewiętnasta walka.